Nie, no ale nie może być ciężko. Dobra, trzeba wezmę Jerry.
Adas.
Dzięki Adas za złotówkę.
Jak chcesz na arenie mieć bandazuki, to musisz najpierw lecieć na beczki.
Ja wiem, wiem, na arenie będzie ciężko to zrobić jak już.
Wziąć misję, zadaj obrażenia ze strzelby i zabijcie bossa z pompy i będzie mieć na bandazuki.
Ale na arenie też da się to zrobić, do zrobienia to jest, mi się wydaje, na spokojnie. KUBIXZ therefore... Ej, grę mi skraszowało. Grę mi skraszowało. Teraz wróciłem. Aaaa! Jeszcze healofa. Trzy flopery jeszcze, ale już mi się kończy leczenie nawet. To ledwo, ledwo ten win chyba. No ledwo, ledwo będzie jak już. Już nie mam ryb tutaj. No żadnych nie ma. To są moje ost ostatnie ryby. Nie, jeszcze tu są.
No szesnaście sekund, spokojnie.
Nie, no to jest easy win. Nie ma innej opcji. Dzięki Ogóra za subskrypcję tutaj. Chłopy nie mają szans z mistrzem kilofa. Jajo trzynaście wygrywa grę bez killa. Ej, co tam chłopy, jak tam życie? Nie wiedzą co się dzieje. Ja, ja to już nie muszę nawet klikać myszki, nie? No, Gangnam Style.
Win.
Nie no, chłopy nie wiedziałem nawet co się stało.
No i pięknie.
Czemu najebać? Krak. <laughs> Zero ma!
Ja pierdolę.
Nie mam siły grać w tą grę, kurwa jebaną.
A, najebie mnie.
Ja pierdolę, jeden H P miał!
Kampiący za rogiem. O Jezus, ale chłopy się wydarłem i ja pierdzielę.
Is krak?
Do tyłu, do tyłu chodź.
Jeden na moim boksie ciągle siedzi.
Zacznę, ulecz się.
Sorry. Jeden. No, my nie mają zero.
Nok jeden.
Nice. Zajebiście.
siedemdziesiąt biało! Y, Skara, Sara.
Zrzuciłem ich.
No się, nice.
Pod, pod kołem, pod kołem.
Widzicie tą linię? Widzicie tą linię? Bo ja jej nie widzę.
Chodź do mnie, bo się kręcać chcą. Kręcić się chcą ze mną.
Kręcią, kręcią cięcią, leży, bo dostał.